Jest akcja rekrutacji potencjalnych dawców szpiku po raz szósty w Kościerzynie robiona przez Fundację naszą we współpracy z Warszawską Fundacją Przeciwko Leukemii. W Kościerzynie jest powiedzmy około 24 tysięcy mieszkańców. W rejestrze jest już tym naszym w ciągu 5 poprzednich lat zarejestrowanych ponad 800 osób. No plus dzisiaj 200, no to już mamy ponad 1000 osób z Kościerzyny, która ma 24 tysiące mieszkańców. No to jest bardzo duży odsetek. Są choroby krwi, jakieś białaczki, nowotworowe choroby, które wymagają przeszczepu szpiku. Nie ma innego lekarstwa. Jeżeli okaże się, że któryś z naszych potencjalnych dawców może oddać komuś krew, czyli jego antygeny pasują do potrzebującego pacjenta, no to ratuje mu po prostu życie. I tutaj jako przykład podaję, jest 1 do 25 tysięcy zgodność średnia, takie są statystyki.
Znaczy, no, na pewno to jest potrzebne, no po prostu jeżeli możemy uratować komuś życie, no to to jest potrzebne. Jeżeli będziemy potrzebować kiedyś pomocy, no to też może się znaleźć dawca. No i na tego oczekujemy i dlatego też musimy coś od siebie dać. No właśnie, no tutaj akurat mam taką koleżankę na przykład, co miała taki problem właśnie, że nie mogła znaleźć szpiku. No i pewnie to też dużo na moją decyzję wpłynęło, ale no wierzę na przykład, że jak ja będę miała kiedyś problem, czy moje dzieci, czy moja rodzina, to że też się znajdą dawcy.